The infamous Albert Pike letter to Mazzini, known as the Illuminati Plan for Three World Wars, was allegedly written by Albert Pike in eighteen seventy-one.
Niesławny list Alberta Pike'a do Mazziniego, znany jako plan Iluminatów na trzy wojny światowe, został rzekomo napisany przez Alberta Pike'a w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku.
The letter outlines a plan to foment three world wars in an attempt to take over the world.
List przedstawia plan wywołania trzech wojen światowych w celu przejęcia władzy nad światem.
It is claimed that the letter was on display in the British Museum Library until nineteen seventy-seven, but the British Museum denies this claim.
Twierdzi się, że list był wystawiony w bibliotece Muzeum Brytyjskiego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, jednak Muzeum Brytyjskie zaprzecza temu twierdzeniu.
Some suggest that the use of the word Nazism in eighteen seventy-one proves that the letter is a fraud, and others say the same about Zionism.
Niektórzy sugerują, że użycie słowa nazizm w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku dowodzi, że list jest oszustwem.
But Zionism existed back then.
Inni mówią to samo o syjonizmie, ale syjonizm istniał już wtedy.
Zionism was made official in the late eighteen hundreds as a non-religious nationalist movement, arguing that the Bible was proof that Jews had a lawful claim to the land of Palestine, an area that was currently inhabited by a population that has lived there relatively peacefully for centuries.
Syjonizm stał się oficjalny pod koniec dziewiętnastego wieku jako niereligijny ruch nacjonalistyczny, argumentujący, że Biblia jest dowodem na to, że Żydzi mają prawo do ziemi w Palestynie. Obszar ten był obecnie zamieszkiwany przez ludność, która żyła tam względnie pokojowo od stuleci. W okolicach rzekomego napisania tego listu Alberta Pike'a Żydzi zaczęli imigrować do Palestyny z zamiarem utworzenia pewnego dnia państwa Izrael.
Around the alleged writing of this Albert Pike letter, Jews began immigrating to Palestine with the intention of someday creating a state of Israel, which did not happen until nineteen forty-eight, after World War Two and the creation of the United Nations.
Stało się to dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku po drugiej wojnie światowej i utworzeniu Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Albert Pike joined the Fraternal Independent Order of Oddfellows in eighteen forty.
Albert Pike dołączył do braterskiego niezależnego zakonu Odd Fellows w tysiąc osiemset czterdziestym roku.
By eighteen fifty-nine, he was elected Sovereign Grand Commander of the Scottish Rite's Southern Jurisdiction and remained Sovereign Grand Commander for the rest of his life.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku został wybrany na suwerennego wielkiego komandora południowej jurysdykcji obrządku szkockiego i pozostał suwerennym wielkim komandorem do końca życia.
He was definitely aware of Zionism, and if this Illuminati plan is true, then his use of the word Nazi is plausible.
Z pewnością był świadomy syjonizmu, a jeśli ten plan iluminatów jest prawdziwy, to użycie przez niego słowa nazista jest wiarygodne.
Either way, the letter is worth a read, and the closer we get to the end game, the more accurate this letter appears to be.
Tak czy inaczej list jest warty przeczytania, a im bliżej końca gry, tym dokładniejszy wydaje się ten list.
The Illuminati plan for three world wars.
Plan iluminatów na trzy wojny światowe.
The First World War must be brought about in order to overthrow the czars in Russia and make that country a fortress of atheistic communism.
Pierwsza wojna światowa musi zostać wywołana w celu obalenia carów w Rosji i uczynienia z tego kraju twierdzy ateistycznego komunizmu.
The divergences caused by agents of the Illuminati between the British and Germanic empires will be used to foment this war.
Rozbieżności spowodowane przez agentów iluminatów między Imperium Brytyjskim a Imperium Germańskim zostaną wykorzystane do wzniecenia tej wojny.
After the war, communism will be used to destroy other governments and weaken the religions.
Po wojnie komunizm zostanie wykorzystany do zniszczenia innych rządów i osłabienia religii.
The Second World War must be fomented by taking advantage of the differences between the fascists and the political Zionists.
Druga wojna światowa musi zostać wywołana poprzez wykorzystanie różnic między faszystami a politycznymi syjonistami.
This war must be brought about so that Nazism is destroyed and political Zionism is strong enough to institute a sovereign state of Israel in Palestine.
Wojna ta musi zostać wywołana, aby nazizm został zniszczony, a polityczny syjonizm był wystarczająco silny, aby ustanowić suwerenne państwo Izrael w Palestynie.
During the Second World War, international communism must become strong enough to balance Christendom, which would be restrained and held in check until the time when we would need it for the final social cataclysm.
Podczas drugiej wojny światowej międzynarodowy komunizm musi stać się wystarczająco silny, aby zrównoważyć chrześcijaństwo, które będzie powstrzymywane i trzymane w ryzach do czasu, gdy będzie potrzebne do ostatecznego kataklizmu społecznego.
The Third World War must be fomented by taking advantage of the differences caused by the agents of the Illuminati between the political Zionists and the leaders of Islam.
Trzecia wojna światowa musi zostać wzniecona poprzez wykorzystanie różnic spowodowanych przez agentów iluminatów pomiędzy politycznymi syjonistami a przywódcami islamu.
The war must be conducted in such a way that Islam and political Zionism mutually destroy each
Wojna musi zostać przeprowadzona w taki sposób, aby islam i polityczny syjonizm wzajemnie się zniszczyły.
W międzyczasie inne narody, ponownie podzielone w tej kwestii, będą zmuszone do walki aż do całkowitego wyczerpania fizycznego, moralnego, duchowego i ekonomicznego.
Meanwhile, the other nations, once more divided on this issue, will be constrained to fight to the point of complete physical, moral, spiritual, and economic exhaustion. We shall unleash the nihilists and the atheists, and we shall provoke a formidable social cataclysm which in all its horror will show clearly to the nations the effect of absolute atheism, origin of savagery, and of the most bloody turmoil.
Uwolnimy nihilistów i ateistów i sprowokujemy potężny kataklizm społeczny, który w całej swej grozie wyraźnie pokaże narodom efekt absolutnego ateizmu, źródło dzikości i najbardziej krwawej zawieruchy.
Then everywhere, the citizens, obliged to defend themselves against the world minority of revolutionaries, will exterminate those destroyers of civilization.
Wtedy wszędzie obywatele zmuszeni do obrony przed światową mniejszością rewolucjonistów wytępią tych niszczycieli cywilizacji, a rzesze rozczarowane chrześcijaństwem, których deistyczne duchy będą od tego momentu bez kompasu kierunku,
And the multitude, disillusioned with Christianity, whose deistic spirits will from that moment be without compass or direction, anxious for an ideal, but without knowing where to render its adoration, will receive the true light through the universal manifestation of the pure doctrine of Lucifer, brought finally out in the public view.
spragnione ideału, ale nie wiedząc, gdzie oddać mu cześć, otrzymają prawdziwe światło poprzez powszechną manifestację czystej doktryny Lucyfera, wyniesionej ostatecznie na widok publiczny.
This manifestation will result from the general reactionary movement which will follow the destruction of Christianity and atheism, both conquered and exterminated at the same time.
Manifestacja ta będzie wynikiem ogólnego ruchu reakcyjnego, który nastąpi po zniszczeniu chrześcijaństwa i ateizmu, które zostaną jednocześnie podbite i wytępione.
Whoever wrote this letter had the vision to see where this is all going.
Ktokolwiek napisał ten list, miał wizję, by zobaczyć, dokąd to wszystko zmierza.
By manipulating our beliefs and emotions, mankind has been herded into these wars like cattle to the slaughter.
Manipulując naszymi przekonaniami i emocjami, ludzkość została zapędzona do tych wojen jak bydło na rzeź.
The word Israel was first presented in the Bible as a name given to Jacob after he fought an angel.
Słowo Izrael zostało po raz pierwszy przedstawione w Biblii jako imię nadane Jakubowi po jego walce z aniołem.
Its meaning was a man who has struggled with God and is commonly translated as God prevails or man seeing God.
Oznaczało ono człowieka, który walczył z Bogiem. Powszechnie tłumaczy się je jako Bóg zwycięża lub człowiek widzący Boga.
Many have argued that the word Israel in the Bible does not refer to a place, but rather a believer or a group of believers in God.
Wielu twierdzi, że słowo Izrael w Biblii nie odnosi się do miejsca, ale raczej do wierzącego lub grupy wierzących w Boga. Inni uważają, że ziemia znana jako Palestyna była miejscem, w którym kiedyś znajdowało się biblijne państwo Izrael.
Others believe the land known as Palestine was where the biblical state of Israel once stood. And in the seventeenth century, Sabbatai Zevi was the first Jew to try and resettle there.
W siedemnastym wieku Sabatai Zewi był pierwszym Żydem, który próbował się tam ponownie osiedlić.
Sabbatai Zevi claimed to be the Messiah and amassed a large Jewish following that engaged in ritual sex orgies and the defilement of God's law.
Sabatai Zewi twierdził, że jest Mesjaszem i zgromadził wielu żydowskich zwolenników, którzy angażowali się w rytualne orgie seksualne i bezczeszczenie prawa Bożego.
In the spring of sixteen sixty-six, they were planning to be the first Jewish settlement in Palestine.
Wiosną tysiąc sześćset sześćdziesiątego szóstego roku planowali założyć pierwszą żydowską osadę w Palestynie.
But things changed when Sabbatai was arrested and thrown in jail.
Wszystko zmieniło się jednak, gdy Sabataj został aresztowany i wtrącony do więzienia.
His radical movement continued with the Frankism movement, and Zionism became more political.
Jego radykalny ruch kontynuował ruch frankistowski, a syjonizm stał się bardziej polityczny.
Although they claimed to be secular, the Zionists flooded the temples with prayers for a return to Zion and a restoration of the Jewish state.
Chociaż twierdzili, że są świeccy, syjoniści zalali świątynię modlitwami o powrót do Syjonu i przywrócenie państwa żydowskiego.
But the rabbis rejected them.
Rabini jednak je odrzucili.
In eighteen eighty-five, the rabbis wrote that we consider ourselves no longer a nation, but a religious community, and we therefore expect neither a return to Palestine, nor a sacrificial worship under the sons of Aaron, nor the restoration of any of the laws.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku rabini napisali, że nie uważamy się już za naród, ale za wspólnotę religijną i dlatego nie oczekujemy ani powrotu do Palestyny, ani kultu ofiarnego pod rządami synów Arona, ani przywrócenia żadnego z praw.
While the rabbis offered no support, the Zionists garnered the support of the British Crown as early as eighteen forty-one, and they were funded by the Rothschild banking dynasty, otherwise known as the Bank of England.
Podczas gdy rabini nie oferowali żadnego wsparcia, syjoniści uzyskali poparcie korony brytyjskiej już w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku. Byli oni finansowani przez dynastię bankową Rothschildów, znaną również jako Bank Anglii, więc korona była prawdopodobnie zaangażowana od samego początku.
So the crown was likely involved from the start. In eighteen ninety-seven, the political intent to recreate the state of Israel was made official to the public.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku polityczny zamiar odtworzenia państwa Izrael został oficjalnie ogłoszony opinii publicznej.
And in nineteen seventeen, under the British government's Balfour Declaration, British troops seized control of Palestine on behalf of the Zionists.
W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku na mocy deklaracji Balfoura rządu brytyjskiego wojska brytyjskie przejęły kontrolę nad Palestyną w imieniu syjonistów.
In nineteen twenty-two, the League of Nations adopted the declaration.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Liga Narodów przyjęła tę deklarację.
And in nineteen forty-seven, the United Nations granted parts of Palestine to the Zionists.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Organizacja Narodów Zjednoczonych przyznała syjonistom część Palestyny.
Between nineteen forty-seven and nineteen forty-nine, Palestinians were made refugees and kicked out of the homes of their ancestors.
W latach czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć Palestyńczycy stali się uchodźcami i zostali wyrzuceni z domów swoich przodków.
Hundreds of villages were destroyed, and thousands of Palestinians were murdered in a series of massacres known as the Nakba.
Setki wiosek zostało zniszczonych, a tysiące Palestyńczyków zamordowano w serii masakr znanych jako Nakba.
The Zionists killed Palestinian Muslims, Christians, and Jews.
Syjoniści zabijali palestyńskich muzułmanów, chrześcijan i Żydów.
The Zionists claimed to be non-religious, but they were mostly Ashkenazi Jews.
Syjoniści twierdzili, że nie są religijni, ale w większości byli Żydami aszkenazyjskimi.
The Ashkenazi can be traced back to the Khazars, the progenitors of Rabbinic Judaism.
Aszkenazyjczycy wywodzą się od Chazarów, przodków judaizmu rabinicznego.
The Khazar Khaganate was a major empire in what is now Ukraine, Georgia, Armenia, Azerbaijan, and parts of Russia, Turkey, and Iran.
Chazarski Haganat był dużym imperium na terenach dzisiejszej Ukrainy, Gruzji, Armenii, Azerbejdżanu oraz części Rosji, Turcji i Iranu.
It was ruled by the Khazars, but made up of several diverse nomadic tribes.
Było rządzone przez Chazarów, ale składało się z kilku różnych plemion koczowniczych. W roku siedemset czterdziestym Chazarowie masowo przeszli na judaizm.
In the year seven hundred forty, the Khazars mass converted to Judaism.
Powstały synagogi i szkoły, narodził się judaizm rabiniczny.
Synagogues and schools were built, and Rabbinic Judaism was born. The original Jerusalem Talmud was replaced by the recently codified Babylonian Talmud, which was based on Babylonian philosophy and became the mainstream, thanks to the Khazars and the Zionists.
Oryginalny Talmud jerozolimski został zastąpiony niedawno skodyfikowanym Talmudem babilońskim. Był on oparty na filozofii babilońskiej i stał się głównym nurtem dzięki Chazarom i syjonistom. Niektórzy chrześcijanie uważają, że jest to synagoga szatana, o której napisano w Biblii, którzy mówią, że są Żydami, a nimi nie są.
Some Christians believe that this is the synagogue of Satan written about in the Bible, which say they are Jews and are not. And many other Christians have become Zionists themselves.
Wielu innych chrześcijan stało się syjonistami.
The Zionists have tremendous support from American megachurches and Christian evangelicals, many of whom believe that as the world becomes a fiery hell, they will be saved and brought to an eternal paradise.
Syjoniści mają ogromne wsparcie ze strony amerykańskich megakościołów i chrześcijańskich ewangelików, z których wielu wierzy, że gdy świat stanie się ognistym piekłem, zostaną zbawieni i przeniesieni do wiecznego raju.
But in order for this to happen, the Temple of Solomon must be rebuilt, and two-thirds of the Jewish people must perish.
Aby jednak tak się stało, świątynia Salomona musi zostać odbudowana, a dwie trzecie narodu żydowskiego musi zginąć.
According to the Bible, King Solomon's temple was constructed in nine hundred fifty-seven B C and destroyed in five eighty-six B C, rebuilt again in five sixteen B C, and destroyed again in the year seventy A D.
Według Biblii świątynia króla Salomona została zbudowana w dziewięćset pięćdziesiątym roku przed naszą erą i zniszczona w pięćset osiemdziesiątym szóstym roku przed naszą erą, odbudowana ponownie w pięćset szesnastym roku przed naszą erą i ponownie zniszczona w siedemdziesiątym roku naszej ery.
Many Christians and Jews believe that this temple must be rebuilt in order for their Messiah to come.
Wielu chrześcijan i Żydów wierzy, że świątynia musi zostać odbudowana, aby mógł przyjść ich Mesjasz.
But there is something in its way.
Coś jednak stoi na przeszkodzie.
Originally built near the end of the seventh century, the Al-Aqsa Mosque is considered one of the three holiest sites in Islam.
Pierwotnie zbudowany pod koniec siódmego wieku meczet Al-Aqsa jest uważany za jedno z trzech najświętszych miejsc w islamie.
Islam teaches that this is where the Prophet Muhammad ascended to heaven.
Islam naucza, że to tutaj prorok Mahomet wstąpił do nieba.
The Temple Mount has been occupied by Israel ever since the Six-Day War of nineteen sixty-seven, and now it looks like they are ready to complete their mission.
Wzgórze Świątynne jest okupowane przez Izrael od czasu wojny sześciodniowej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, a teraz wygląda na to, że są gotowi zakończyć swoją misję.
This is the holy war that sane people have feared and zealots have prayed for.
To święta wojna, której obawiają się rozsądni ludzie, a o którą modlą się fanatycy.
They want you to pick a side and kill each other.
Chcą, byśmy wybrali stronę i zabijali się nawzajem, ale zawsze możemy wybrać pokój i nauczyć się kochać naszych sąsiadów.
But we can always choose peace and learn to love our neighbors.